Jeszcze te dwa spajki z fiksowanymi hitboxami nie zawsze rozpierdolają. Mam down, mam down, mam down, mam down. down, down, down. Masz. Down base. Zaspodawna. Down Down base. Ja gram za downa Wiem, no, wiem! Biłem! Urwa, no, no, no. zajemicie! Oh, Jeden attempt na A tym, ziwa. jak ja biłem na live'a Jeden attempt na biłem ale atom. Jeden atom. Jeden Nagrywa się, david Jeden gg david atom. Jeden dziękuję Jeden atom. Jeden atom. nagrywa, się. nagrywa, się. nagrywa, się. nagrywa. Oh, oh. Maj, Kończu, biłem do gówny, ja pierdolę! gratulacje. Czekaj, powiedziałem gratulacje? Tak, powiedziałeś. Gratulacje. Dziękuję Obratulacje. bardzo. Obratulacje. E, liczymy próby, już tu będzie ktoś, więc zaczynamy niż na dużo. Ile? Czekaj, ty miałeś 80 besta od 0? Tak. O. 3, 1, 4, 9. 3, 1, 4, 9. Minus ile oddatemptów bo ja miałem zapisane od minus 1680 to jest a, nie, nie, nie. minus Tysią, 1460 ale jaka cena? 2006! W końcu Równa się w chuj za dużo 343. No ale chujowy level, chuj No Ile miałem na c interfejs, bo ja zapomniałem Nie wiem Moment, moment GT... Ale ja to już... Ja już myślałem, że zdech to tam na końcówce A ty wyjebałeś się kiedyś na praktyce na tym last jumpie, czy Nie, ja, nie, nigdy? Ja, nigdy, nigdy, nigdy Ja takiego... Ja, no bo małardy, Ja tak. po poświęciu tego straight już takie... Wbiłem, wbiłem ale ten straj... W sumie nie wiem czy był close do deda, ale tak Nie był, ale ja myślałem już... Ja po prostu takie po wbiciu tego stretta takie... wbiłem, biłem, wbiłem level, wbiłem level! Ja 5267, tu wbiłem 3000, ale tam tyle dropowałem, Mimo... Dobra, chyba pite EDET Hello Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę